Liga Legend to jest um, dość specyficzna gra, jakże bardzo ciekawa, pełna wielu ciekawych postaci, tych trochę może mniej i tych, których najchętniej by się wyrzuciło do kosza, spaliło na stosie i najlepiej o nich zapomnieć.
By się wyrzuciło do kosza, spaliło na stosie i no najlepiej o nich zapomniało.
Jednakże to właśnie te postacie budują taką magiczną aurę, która powoduje, że mimo tego, że zrobiłeś te trzydzieści sześć dżinem, przegrałeś, nie dostałeś S minus chociaż, tylko A plus, zawsze wracasz do tego następnego dnia i dalej się wkurzasz, że o postaci niezbalansowanej, czy to... <laughs> Ogólnie tak, jestem graczem ligi już, już to będzie nawet chyba trzy lata, dwa lata, nie liczyłem zbytnio tego. I dowiedziałem się o takim fajnym challenge'u, jestem nawet nominowany przez SkajLegza, e, neekochallenge. Chodzi o to, że wcielamy się tak jakby w postać Neeko, ciekawskiego kameleona, która potrafi zamieniać się w postacie wszelakie, swoje sojusznicze. I no też on przejmuje trochę tam ich wyglądy, ataki podstawowe, a w czym, w tym challenge'u chodzi o to, żeby wcielić się tak bohatera, czyli zdubbingować go, jakby nie patrzeć, dać mu swój głos własny. Dlatego też postanowiłem, znaczy no w sumie postanowiłem, no, e, no zostałem nominowany i chciałbym trochę w tym. Od razu mówię, że no może nie wyszło mi jakoś wykwintnie, też nie jestem jakimś specjalnym edytorem głosu, dźwięku, ani też zagorzałym jakimś dubbingowcem, tak jak to SkajLegz ma przykładowo głos taki cudowny, taki męski, taki dopracowany. Ale, ale no też chciałbym się pobawić. Się strasznie przy tym fajnie bawiłem, co zobaczycie na samym końcu tego filmiku. Będą tam moje próby ogólnie tworzenia wszelkich głosów i jaki no malutki trening, który pozwolił mi uzyskać takie głosy. No cóż, no także dziękuję i zapraszam do oglądania.
Zwarty i gotowy do służby. Błąd systemu, wyłączanie zasilania. Metal jest twardszy niż skóra. Golemy nie muszą się golić. To był dowcip. Inne golemy to śmieszy. Czas człowieka dobiegł końca. Pozostaję skupiony. Eksterminacja, eksterminacja.
Chcesz, żeby świat spotkał koniec? Tak. Twoja dusza wypełni pustkę. Śmierć nie będzie dla ciebie końcem. Spędzisz ze mną całą wieczność.
Ja będę najlepszy. Ktoś śmie we mnie wątpić? Popracuj nad sobą i wtedy się zgłoś. Moje miejsce jest na szczycie. Styl Wuju. Spróbuj mnie powstrzymać. Czy kompletna ściema to twój chwyt? Mam trzy zasady. Swoim strojem łamiesz najmniej dwie z nich. No co tam, tygrysku? Nie czas na odmianę, kolego? Magia kryje się w sercu. Magia to rytm. Istotnych spraw nie należy traktować poważnie. Konsekwencje są dla tych, którzy wolno biegają. Moje serce i miecz są wierne Demasji. Chwała Demasji nigdy nie zgaśnie. Za Demasię niosę ze sobą sprawiedliwość. Demacia! Przekichane na dwunastej? No i widać jakiś ciebie cienki bolek. Akcja po wuju! Bandyta na ogonie! Kontrola lotów, zgłoś się! Gotowy do lotu! Zaraz oberwiesz, młokosie! Kapitan Timo do dyspozycji! Rozejrzę się! Rozmiar nie ma znaczenia. Na słowie harcerza polega jak na zawiszy. Będzie bolało! Gotowy do walki! Ruchy dwa, trzy, cztery! Będzie bombowo! Już lecę, już lecę. Dobry przeciwnik to eksplodujący przeciwnik. Ma ktoś zapałkę? Najpierw wybuchy, potem pytania. Wypierasz się mroku swojej duszy. Wypierasz się mocy. Wiedz, że w odwrotnej sytuacji nie okazałbym ci litości. Co jest czarne, niebieskie i zada ci ból? Nawet śmierć drży, kiedy mnie widzi. Widzę strach w twoim sercu. Nadciąga cierpienie. Magia wzywa mnie.
Śmierć jest niczym wiatr, zawsze u mego boku. Na głupotę nie ma lekarstwa. W życiu pełne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca. Wuju? Ech, pierwszy słyszę. Fajna maska. Mama ci ją uszyła? Soriegeton! Zmierz się z wiatrem! Hasai! Haserio! Kolejne ostrze wiatru?
Zlecenie przyjęte. Zaraz. Gdzie my idziemy? Hej, twoja strata. <laughs> Ale rozumiem. Uff, zadzwońcie, gdy stawka będzie większa. Nie ciekawi cię to? Nienawidzę słowa kradzież. Wolę wyzwolenie lub uzyskanie. A, plan. Oczywiście, że mam plan. Astralny smok miotający gwiazdami. <laughs> Cóż, to zupełnie normalne. Dam radę. Uff, super gogle, korki. Dobra stylowa. Szlak, znów otworzyłem lustrzany wymiar. Ja naprawdę mam taką fryzurę? Odradzamy się. W walce. Uciekaj, a moja włócznia zawsze znajdzie twoje plecy. Jestem żołnierzem, niczym więcej, niczym mniej. Wzywam gwiazdy, żeby upiekły mój cudowny chlebek. Nie nadaję tempa. Ścigam się z nim. Noszę hełm. Jestem więc tylko żołnierzem. Wyryję moje blizny na niebiosach. Po co walczysz? Nie ma litości dla silnych. Jednoosobowy legion. Włócznia i tarcza. Panteon. Twoja wola, moje dłonie. Wracam do treningu. Ślepota nie przeszkadza w przypadku śmierdzących wrogów. Nie widzę w tym nic śmiesznego. Siła jest niczym bez umiejętności. Wielu mnichów żyje w pokoju i nie zazdroszczę im. Opanuję smoczego ducha, albo zginę dążąc do tego. Śmiesz wątpić w moją determinację? Wahasz się. Przepadnij! Walcz dalej! Nie daję drugich szans. Nie potrzebuję miecza, by pokonać wrogów. Winni dowiedzą się, co to agonia. Zapomniano mnie. Chcesz zobaczyć coś zabawnego? Zbliż się. Daj mi cel. Bez przebaczenia. Moje strzały zawsze trafiają do celu. Mój cel jest jasny. Uważaj na tego, kto nie ma nic do stracenia.
Nie można się ze mną równać. Hej, nie bierz się do walki, jeśli nie jesteś w stanie jej wygrać. Jeżeli ktoś chce ze mną się zmierzyć, proszę ustawić się w kolejce. Łatwo gadać bzdury, jak się ma wszystkie zęby. Pięciu na pięciu? Co za psychol organizuje te walki? Zaraz, chwila. Dostaniemy za to kasę? Najbardziej nienawidzę ludzi z rękawami. Wszyscy przegrywają. No, prawie wszyscy. Chcesz się bić? Coś ty powiedział mojej mamie? Hajs się zgadza. I uderzenie! To będzie boleć! Zabrać go z mojej maty.
Okej, i to tyle. Tyle postaci zrobiłem, myślę, że najbardziej do nich pasowałem. Przy niektórych no było dość ciężko i przy niektórych naprawdę świetnie się bawiłem. To była, no, jak już mówiłem, cudowna, fajna przygoda. No ale czy byłby taki challenge bez nominacji? Nominuję oczywiście Boneksa, Arteusa, Cichego Wuja i Pawlikowe Fanduby. A czemu by nie? Pokażcie chłopaki, na co was stać. Macie fajne głosy i myślę, że zrobicie dobrą robotę. I chętnie bym was usłyszał i jestem naprawdę ciekaw waszy, waszych efektów, waszego, waszej pracy włożonej w to. Ode mnie to tyle, a teraz zapraszam do posłuchania moich wyczynów głosowych, jak to żem pięknie nie fałszował, <laughs> jak żem to ćwiczył swój głos. Eee, no i co? Trzymajcie się.
Gdy mój cały świat legnął w gruzach, wtedy ja, kurna, zrozumiałam, co w życiu ważne jest, czego mi brak. Tak, tak, zazdroszczę to niestety ja, tak, tak, ten sam. <coughs> Kurna. Mm. <coughs> Wiedz, że wart... <coughs> Kurna.
Chcesz, żeby świat spotkał koniec?
<laughs> Nie.
Chcę... Chcesz...
Nie.
Twoja dusza...
Nie.
Twoja dusza...
Nie.
Twoja dusza wypełni pustkę.
Kapitan Timo do dyspozycji. Nie. <clears throat> Kapitan Timo do dyspozycji. Czas, <clears throat> czas pędzi jak strzała. Czas pędzi jak strzała, a mój wujek pędzi bimber. Widziałem twoją śmierć. Nie, nie, ja mam za... <clears throat> Będzie bombowo. Hazagi! Sorry, Genton! <laughs> Soriegeton! <laughs> Nie. Soriegeton! Soriegeton! Odradzamy, odradzamy się w walce. Odradzamy się w walce. <laughs> Nie.